So, dziś spędźcie ze mną dzień. Taki zwykły, codzienny vlog z mojego życia. Nic szalonego, po prostu to, co u mnie. I no, <laughs> hehe, trochę mnie tu nie było, ale spokojnie, wracam z odcinkiem. Nie za długi, nie za krótki, w sam raz, żeby sobie puścić i coś przy tym przekąsić. Przygotujcie sobie picie, może jakieś jedzonko, rozsiądźcie się wygodnie i lecimy z odcinkiem. No zobaczcie, z jakim po prostu, że tak powiem, widokiem się dzisiaj obudziłam. Śnieg! Mamy śnieg. Bo w ogóle moja pierwsza myśl, jak zobaczyłam po prostu za oknem śnieg, to miałam takie... No troszkę się, powiem szczerze, nie ucieszyłam, ale cóż. Siemano. Jak widzicie, będę sobie jadła, więc życzcie mi smacznego. W sensie, no już zaczęłam ogólnie jeść, <laughs> ale i tak życzcie mi smacznego. Wkładam bluzę, bo jest troszkę chłodno. W poniedziałek będę robić projekt. Muszę właśnie jeszcze znaleźć jakiś fajny, ciekawy temat, ale to dopiero, wiecie, w poniedziałek. No, w ogóle troszkę zapomniałam o tej bluzie. <laughs> Kiedyś właśnie kupiona była. No i... Siemano, jestem w łazience, ponieważ będę sobie nakładać tą maseczkę z kropką. No i...
W ogóle wczoraj nagrałam takiego ładnego TikToka, także będę go dopiero wstawiać, jak już wstawię ten odcinek. Także tutaj macie mojego TikToka, żeby sobie zobaczyć. No, widok jest <laughs> ładny bardzo. Mimo tego, że wiecie, nie przepadam za bardzo za zimą, bo jednak jest wtedy zimno i tak dalej, to po prostu widok jest ładny. Zobaczcie, jak jest biało za oknem. Ładnie, tak klimatycznie. W ogóle aktualnie jestem w kuchni, ponieważ tak sobie zeszłam, bo będę robić sobie herbatkę, tak, w moim ulubionym <laughs> jesiennym kubeczku. No i zdecydowałam, że chyba sobie zrobię liptonową herbatkę. O, zobaczcie, gdzie Luna sobie teraz <laughs> sobie tak leży. Nasze koty mają bardzo dużo miejsc, w których śpią. <laughs> Czy tam sobie właśnie tak leżą. Ulala, So Kitty będzie kolejny sezon. Fajnie. Bardzo fajnie. Zastanawiam się, słuchajcie, teraz co obejrzeć sobie na Netflixie. O, to dzisiaj oglądałam. Fajne, polecam. Może jakiś film świąteczny znowu? <laughs> Może, o, Kronikę świąteczną, ale wiecie co? Kronikę świąteczną zostawiam sobie na grudzień. Niezapomniane święta, świąteczny rycerz, świąteczny spadek, Kronika świąteczna, część pierwsza. O, to też dzisiaj oglądałam. <laughs> Chyba sobie to obejrzę. Bo w sumie tak wiecie, przykuło moją uwagę, ale to oczywiście dopiero jak mi się herbatka zrobi. Ale no, kurczę, może bym to sobie obejrzała. O, ktoś tu wstał, widzę. <laughs> Wiecie, no tak to jest właśnie. Śpi się cały dzień po prostu, a wieczorem to już się nie chce spać. Też Lilka tak ma nieraz, że ona po prostu w dzień cały dzień śpi, a pod wieczorem już wiecie, już nie wiem, chce właśnie tak szaleć, <laughs> bawić się, po prostu skakać i w ogóle, no. Tak to jest.
Wiecie co, mała zmiana planów, jednak tak sobie pomyślałam, że kurczę, no jednak mam ochotę na jakiś taki świąteczny film, także zamiast tamtego filmu, który myślę, że za niedługo obejrzę, ale dzisiaj będę, w sensie teraz, <laughs> będę oglądać film pod tytułem Niezapomniane Święta. Jest to taki świąteczny film, ja już go kiedyś oglądałam, ale no, więc tak to właśnie. W poniedziałek to nie tylko zrobię projekt, ale też właśnie sobie porobię już, wiecie, tak ostatni raz egzaminy testowe, ponieważ już we wtorek będę miała egzamin. Tak, z informatyki już mam we wtorek egzamin. No. <laughs> Więc tak to właśnie. No i słuchajcie, będziemy się powoli już żegnać. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego vloga. Jak Wam się podobało, to zostawicie jakieś łapki w górę, subskrypcja na moim palcu. Tak. Więc no cóż, życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. No i do zobaczenia w następnych filmach.